Franciszka. I bardzo proszę, żeby pani tutaj powiedziała nam kilka słów o tym niezwykle sympatycznym naszym gościu. Gościu, który jest trzyletnią suczką o imieniu Gaja.
Gaja. Tak, przyszłam tutaj z Gają, bo jest to suczka, która rozpaczliwie szuka domu. Mam nadzieję, że z Państwa pomocą uda nam się znaleźć dla niej dom. Już dwukrotnie była wyrzucana na ulicę, błąkała się. Teraz przywiązuje się do każdego, kto jest dla niej miły i kto ją zechce kochać. Jeżeli ktoś z Państwa wyraziłby chęć zaadoptowania pieska z naszego ogrodu Świętego Franciszka, czy to będzie Gaja, czy wiele, wiele innych, które są pod naszą opieką, zapraszamy na naszą stronę. Można sobie wybrać pieska, zaadoptować, otoczyć go opieką i miłością. Naprawdę jest wiele, wiele do zrobienia tutaj u nas. Zarówno psy, jak i koty cierpiące, wyrzucane na ulicę, czekają na dobry dom i na serce Państwa. Dziękuję.
Proszę Państwa, proszę spojrzeć na tego naszego gościa, niezwykle wdzięcznego. Ona, Gaja, jak i wiele innych zwierząt, zarówno kotków, jak i piesków, potrzebują Państwa pomocy, potrzebują Państwa opieki. Proszę czasami, być może chcecie mieć w domu czworonoga, przyjaciela, kogoś, kto zawsze jest dla naszych potrzeb i my jesteśmy dla niego, komu i my możemy pomóc i on czasami w trudnych chwilach może pomóc nam. Zwróćcie uwagę na stronę Ogrodu Świętego Franciszka. Być może znajdzie się tam właśnie czworonóg, który stanie się waszym towarzyszem, który stanie się waszym przyjacielem. Zwróćcie bardzo proszę na to uwagę. Zanim przejdziemy do kolejnych atrakcji dzisiejszego popołudnia, ja sobie pomyślałam, że na nasz własny użytek moglibyśmy to dzisiejsze spotkanie nazwać nie tylko piknikiem z jedynką, ale czymś w rodzaju czerwcówki. Właściwie mamy majówkę, to czemu by nie mieć własnej czerwcówki? Zapraszam Państwa do zabawy, która nie odbyłaby się, gdyby nie ogromne starania dyrekcji, grona pedagogicznego, pracowników Gimnazjum nr 1 oraz sponsorów, wśród których znalazło się Stowarzyszenie Moje Miasto Tarnobrzeg, Hispol Tapety Natryskowe, Księgarnia Halszka, Księgarnia Edukacja, pan Kazimierz Gil i Pasieka Wędrowna, pan Wiesław Gil i Pasieka Wędrowna, Spółdzielna Mieszkaniowa Siarkowiec, Karabela, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Zakład Piekarniczy w Chorzelowie, sklepik szkolny reprezentowany przez pana Mariana Londa, pan prezydent miasta Tarnobrzega Norbert Mastalerz, firma Pawilon Bartosz reprezentowany przez pana Waldemara Janczara i firmę Walter, Tarnobrzeska Hurtownia Opakowań Karolla, hurtownia Kontakt uplasowana na ulicy Sandomierskiej, punkt dorabiania kluczy i pawilon Bartosz, przedsiębiorstwo wielobranżowe Transdźwig, firma handlowa Druczek reprezentowana przez panią Danutę Lichotę, ośrodek szkolenia kierowców Wojtek, Zakład Kosmetyczny Awangarda, Elektronarzędzia reprezentowane przez pana Łukasza Wróbla, Zakłady Chemiczne Anser, firma handlowo-usługowa Romet Edyta i Robert Koczułap, sklep komputerowy Viacom, PZU Tarnobrzeg, Cukiernia Dominikańska, Dobrowolscy Zakład Mięsny, Zakład Optyczny Jarosława Lisa, Forbet Materiały Budowlane, Soho, NSZZ Solidarność, Kopalni Siarki Machów SA. W organizacji dzisiejszego przedsięwzięcia, dzisiejszego pikniku pomogli również Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Tarnobrzegu, spółka Santa Eco, FH Majsterek, pan Stanisław Uziel, kawaler Orderu Uśmiechu, pan Jakub Wolski, Graffiti, Środowiskowy Dom Kultury, Fitnesska, Pomoc Drogowa Automark Assistance Tomasz Marek, ksiądz proboszcz Adam Marek z parafii Chrystusa Króla, komendant Mariusz Bezdzietny i Szczep Środowiskowy Knieja, Marcin Sobowiec, sędzia szachowy, tarnobrzescy motocykliści, sympatycy Pokemoto.com, Integracyjny Klub Sportowy pan Rajmund Zięba, prezes i pan Jan Dryka, wiceprezes, Stowarzyszenie Sprawnych Inaczej i Przyjaciół Integracja pan Sławomir, Wiatrowski, prezes, pani Katarzyna Opioła, pan Krzysztof Watracz, Państwowa Straż Pożarna, Szpitalny Oddział Ratunkowy w Tarnobrzegu, który jeszcze reprezentuje nam swoją działalność, oraz Komenda Miejska Policji w Tarnobrzegu. Ja pozwolę sobie jeszcze nadmienić.